Anna Ujma, witam ponownie z Bukowna. Nie byłoby tej imprezy chyba bez Dariusza Niebudka, który prowadzi Dni Bukowna. Witam serdecznie.
Cześć, dobry wieczór, witam Cię, Aniu, witam wszystkich telewidzów mojej <laughs> ukochanej telewizji TVS. Witam, dobry wieczór.
Darku, genialnie zagrał zespół Ustroński. Przed nami jeszcze będzie sporo dobrej muzyki. No właśnie, kto zagra, bo ty chyba wiesz najlepiej.
Za chwilę formacja Nieżywych Schabów, a jutro od rana bieg uliczny, jubileuszowy 10. bieg uliczny o Puchar Burmistrza Bukowna. Piękna tradycja, zawodnicy z całej Polski, masa ludzi, naprawdę wspaniali ludzie. Dalej, zespół Werba, zespół Łzy, no a dzisiaj jeszcze, później wieczorem po formacji Nieżywych Schabów, no kultowa grupa łącząca pokolenia, zespół Perfekt. A jeszcze chcę powiedzieć, że jest bardzo ważna wiele inicjatyw takich nie tylko sportowych, kulturalnych, ale też jest bardzo fajna, dobroczynna, charytatywna mała Julcia, która jest przedszkolakiem, tak.
Przedszkolaczkiem. Mhm.
No, zbieramy dla niej pieniążki tutaj na protezę ręki, tak.
Na protezę ręki.
To jest bardzo ważna i ciekawa akcja.
Darku, umiem się tu bawić w tym Bukownie.
Bardzo się super bawią, naprawdę świetnie się bawią. Słuchaj, to jest Małopolska na pograniczu ze Śląskiem, więc to mieszanka wybuchowa, to naprawdę się bawią świetnie. Wczoraj zaczęło się koncertem galowym z okazji jubileuszu miasta. No i mimo, że to była oficjalna uroczystość, to jednak bawiono się długo i bardzo, bardzo fajnie.
Ja chyba tutaj muszę sprzedać taką informację, że nawet do białego rana tam tańcowali.
No podobno, podobno. Ja wracałem niestety wieczorem, bo dzisiaj rano miałem już próbę w teatrze, ale słyszałem echa, że było fantastycznie.
Darku, bardzo dziękuję za rozmowę. Ja już w tle słyszę, że formacja Nieżywych Schabów chyba przygotowują się ostro.
No właśnie muszę lecieć.
Ty musisz uciekać. Ja w takim razie pożegnam za nas dwoje <laughs> szybciutko widzów telewizji TVS. Bądźcie z nami jutro 9:55. Kolejne wejście z Bukowna. Bądźcie z nami.